Czy naprawdę pycha jest aż tak niszczycielska? I czym właściwie jest pycha? Pycha nie jest siłą, nie jest pewnością siebie ani wysoką samooceną. To strach ukryty pod maską mocy. Pycha mówi: ja jestem lepszy, ja mam rację, ja wiem więcej. Bez porównania z innymi pycha nie istnieje. Dlaczego pycha jest tak niszczycielska? Potrzebuje ciągłego potwierdzenia. Nie znosi krytyki. Bojąc się utraty wizerunku, łatwo przechodzi w gniew lub wstyd. Zatrzymuje rozwój człowieka. To pułapka, w której większość ludzi utknie. Wyglądają silni, ale w środku drżą ze strachu. Jak uwolnić się od pychy? Uznaj emocje, strach, napięcie, potrzebę bycia wyższym. Dwa. Pozwól jej być, bez tłumaczeń, bez walki. Trzy. Nie broń wizerunku, nie udowadniaj, nie tłumacz, nie walcz. Cztery. Daj emocji odejść. Kiedy jej nie karmisz, traci moc. Prawdziwa siła nie porównuje, nie broni się, nie udowadnia. Po prostu jest.